Niedawno miałem bardzo ciekawą rozmowę z parafianinem, który opowiadał mi o swoich obawach dotyczących przyszłości naszego Kościoła. To już nie to, co pamiętam kiedyś, mówił. Pamiętam czasy, kiedy Kościół był przepełniony ludźmi, mieliśmy wtedy też o wiele więcej mszy w niedzielę i księży było więcej do odprawiania, a siostry zakonne uczyły w szkołach katolickich. A dzisiaj co? Tylko kilku jest wyświęconych do kapłaństwa, zamyka się albo łączy kościoły, przyjeżdżam na mszę w niedzielę i kościół prawie pusty. To jaka jest przyszłość naszego kościoła, zapytał. Co powinniśmy zrobić, żeby kościół znów był mocny i przyciągał innych tak jak kiedyś? Po tej rozmowie sam sobie zacząłem zadawać te pytania, czy to naprawdę koniec naszego kościoła? Czy pomału obumiera? No i co zrobić, żeby go uratować? I wtedy pomyślałem o przypowieści Pana Jezusa, którą można znaleźć w Ewangelii na dzisiejszą niedzielę. Jezus mówił do tłumów: z Królestwem Bożym dzieje się tak, jak gdyby ktoś nasienie wrzucił w ziemię. Czy śpi, czy czuwa, we dnie i w nocy nasienie kiełkuje i rośnie, sam nie wie jak. Ziemia sama z siebie wydaje plon, najpierw źdźbło, potem kłos, a potem pełne ziarno w kłosie. Gdy zaś plon dojrzeje, zaraz zapuszcza sierp, bo pora już na żniwo. No właśnie to jest to. Trzeba zaufać Bożej opatrzności, trzeba zdać się na Pana Boga. I nie chodzi o to, że mamy tylko siedzieć z założonymi rękami, narzekać, nic nie robić. Nie. Nie możemy przestać modlić się do Boga za nasz Kościół i prosić Go o święte powołania do kapłaństwa i do życia zakonnego. Musimy działać i to już teraz. Mamy sadzić to ziarno. Ziarno takie jak modlitwa o powołania, jak wspomniałem, zachęcać młodych ludzi, aby wsłuchali się w głos Boży, chodzić do kościoła, przypominać innym, że się za nich modlimy, przystępować do sakramentów, wspomagać misje oraz dzieła charytatywne, być dobrym dla innych, być pokornym, mieć wiarę w Boga i nigdy się nie poddawać, nawet jak inni będą starali się nas zniechęcić do naszej wiary. To wszystko są te dobre nasiona, które musimy rozsiewać, a potem zostawić wszystko Panu Bogu, zaufać Mu i wierzyć. Bo to jest dokładnie tak jak w przypowieści, jak gdyby ktoś nasienie wrzucił w ziemię, czy śpi, czy czuwa we dnie i w nocy, nasienie kiełkuje i rośnie, sam nie wie jak. My wiemy jak. To Bóg zatroszczy się o wszystko. Kościół katolicki miał już większe problemy wcześniej, a nadal trwa, bo to sam Bóg się o niego troszczy. I nie możemy odwrócić się od Kościoła, nie możemy zostawić naszej wiary. Naszą misją jest wspieranie Kościoła za każdym razem i na różne sposoby, ale i tak na końcu wszystko jest w rękach Boga. Zaufaj Mu, miej wiarę. Pracuj w ciągu dnia, a Bóg sprawi, że wszystko będzie rosło, jak będziesz spać.
On doskonale wie, co robi. Jest ono jak ziarnko gorczycy, gdy się je wsiewa w ziemię. Jest najmniejsze ze wszystkich nasion na ziemi, lecz wsiane wyrasta i staje się większe od innych jarzyn. Wypuszcza wielkie gałęzie, tak że ptaki podniebne gnieżdżą się w jego cieniu. No więc bierzmy się do roboty z Panem Bogiem.